Siemano, witam was w kolejnym filmie. 26 września, 27 wrzesień. Godzina 13:30. Tadam, kosimy kukurydzę. Zobaczcie, ledwo co wjechał, już koguty ma. MAS 23M. <laughs> Widzę, że miejscami gdzieś tam kolbka wylatuje. Niedomłócona taka sporadycznie. Kilka ziarenek, może trzeba będzie klepisko pociągnąć, wiadomo, próbę robili tam u siebie chłopaki. No ale każda kukurydza jest inna, wielkość kolby, dojrzałość. W tym roku to też jedne są takie miękkawe, uschnięte, ziarno mniejsze. Także na chwilę obecną tu będziemy uprawiać z boku, a tu będziemy kosić. Także idziemy zobaczyć, jak to leci. Także 27 września, to kto by pomyślał, że będziemy kosić kukurydzę. Ja pierdykam. Ciekaw jestem jak plon. Obstawiam tutaj na 12 ton z tego kawałka. Zobaczymy, no patrząc po ilości kolb, to co w tamtym roku, a w tym, no to ja wam powiem, że <laughs> tu będzie dobrze. Kolby suchutkie, takie no jeszcze. Strat na razie nie widać na przystawce. Tak jak tutaj bałem się o to, że będą sypały się ziarniaki, ale jest wszystko na chwilę obecną ok. Wiaterek wieje, słońce świeci. To na chwilę obecną jest bajka. Nie jest źle. Musi troszkę szybciej jechać. To wtedy nie wiem, tak jakby tych kolb więcej było. O, takie rzeczy się dzieją. Ona się nie chce mucić, zobaczcie. Ona jest zaschnięta. Taka wiotka. No, trochę dla dzików musi zostać, nie? Podsyp zrobiony. No, tu się trafi. No, trzeba już troszkę albo klepisko podciągnąć, albo deczko trochę obrotów dać. Tam specjalistą z kukurydzy nie jestem, a gdzieś jedna kolba leży. No ale no tak będzie, no straty są zawsze. Także pogoda dopisuje. Ostatnio przepadywało, więc luks.
9 hektarów uprawione naprzeciwko po rzepaku. Tutaj była awaria, 3 zbiorniki nakoszone, chyba niespełna. No i pękł łańcuch na gardzieli. Wykoszone 60 arów, no i pełny zbiornik w CX-ie, czyli około 6 ton, czyli 10 ton z hektara. To co kombajn mniej więcej takie na oko, no ale jeszcze tutaj zważymy. No miejscami gdzieś nie gdzieś o, trafiają się, ale to jest bardzo sporadycznie, jeżeli chodzi o niedomłoty na kolbach. No i trochę przystawka sama w sobie, jak te kolby spadają, no to też tego trochę ziarna leży, tak? Tutaj akurat taka lepsza kukurydza, zieleńsza była. No to jeszcze tutaj przystawka nie generuje nam strat, ale w takich miejscach przesuszonych, tak tutaj, chociaż nie, też nie ma. To tyle tam sporadycznie, tam od drogi, gdzie była bardziej taka przesuszona, gdzie mała kolba, tutaj jest gicio. No trzeba klepisko pociągnąć jeszcze, ale to zobaczcie, ja nie mogę palcami w ogóle. Kurde, zaschnięta. Na amen. Teraz byłem u operatora i właśnie dzwonił do niego szef. A właśnie tutaj Marcin mówi, że dziś około 7 ton wchodzi do tego, 4 zbiorniki wysypane, więc dziś około powinno być 27-28 ton, co daje nam tu na skoszony areał ponad 12 ton, czyli to co Szoko liczył właśnie z prób, tak jak w tamtym roku, masa kolby, uśredniliśmy masę średnią kolby, obsadę, także no zobaczymy. Druga ciężarówka się właśnie nakasza, także no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także no fajnie się zapowiada. Dycha już cieszy, bo mamy cenę 530 podpisaną, więc no jest fajnie. Jest naprawdę fajnie.
No ale sami wiecie, że takie wróżenia jak teraz, to dopiero pokaże waga, sprzedany towar i będziemy wszystko wiedzieli, mieli czarno na białym. Także nie ma się co tutaj tak za bardzo na chwilę obecną podniecać. Plon jest, dycha jest na pewno, więc są powody do radości i tyle w temacie. Najbardziej ciekawią mnie te piachudry, które wzięliśmy w zeszłym roku, posialiśmy kukurydzę, co rzekomo nic miało nie urosnąć. W tamtym roku było plon 9-10, a w tym roku ciekawe. No i dobra, godzina dochodzi 20. Pada deszcz. Przerywamy koszenie kukurydzy. No ale nic nie zrobimy. Dwie ciężarówki nakoszone. No gdyby nie awaria, tutaj byłoby nakoszone ton. No ale jest jak jest. Nie zapowiadali deszczu, ale je. A więc witam 2 dni później. Jak widzieliście, popadało, ale już mamy tutaj te kawałki wykoszone. Także czas na podsumowanie. Ja już wiem, wy pewnie czekacie. Także nie ma na co czekać. Do dzieła, prawda jest tylko jedna. Tutaj pole o powierzchni hektar 10 arów. Była zasiana odmiana pod kodem. Jeszcze na dzień dzisiejszy nie ma jej nazwy, jak będzie się nazywała, ale już na przyszłe zasiewy będzie ona dostępna w sprzedaży na pewno. VO około 260, ale jeszcze to będzie wszystko weryfikowane. No i tutaj z hektara 1,1, 1 hektar 10 arów. Już Wam tutaj dokładnie przy Was policzę, jak to wyszło. Wilgotność od 26 do 30, bo na dołku była zielona, jednak TV będzie nieco większe, niż jeżeli MAS 23M, ale do tego zaraz przejdziemy. Czyli plon 12300 podzielić na 1,1. 11 ton 181 z hektara. Klasa ziemi czwarta A, czwarta B. Także no jak na ten rok, na tą wilgotność, wydaje mi się, że to jest bardzo dobry wynik. Ogólnie pobiłem w kukurydzy swój kolejny rekord, bo założeniem było przebić się przez te 10 ton, 10 ton przebite, no ale ten rok był taki, że no kukurydza głupiała, miała dobre warunki, potem było za sucho, potem znowu za mokro, była wilgoć, ale w sierpniu zrobiło się bardzo gorąco i te silne wiatry spowodowały, że no tutaj została przyspieszona ta wegetacja, dużo kolb Miało ziarniaki po prostu niewytworzone do końca i zamarło. I gdyby ten sierpień był bardziej taki łaskawy, no to na pewno tutaj byśmy mieli te 12 ton, ale naprawdę 11 ton. Wiadomo, to jest działka hektarowa, to było dla poglądu, jak to wygląda. Naprawdę wynik no super. I ogólnie przejdziemy teraz do odmiany MAS 23M. Tutaj działka 4 hektary i tam za rowem działka hektar 20, czyli łącznie 5,2 hektara. Także już liczymy, jak to dokładnie wyszło. Już Wam tutaj powiem dokładnie, mam zapisane, muszę sobie wejść zdjęcia wagi, żeby Was w błąd nie wprowadzić, żeby to było no rzetelnie zrobione. 12,3, czyli tak o 56 200, 56 ton, 200 kilo podzielić na 5,2. MAS 23M, plonowanie 10,80 przy wilgotności 23-26, bo tak wyszło na skupie. Jedno auto wyszło 23, drugie 26, ze względu tam, że od kanału, od rowu jest trochę torfu, była zielejsza, no i to złapało wilgoć. Także ogólnie z próbnika na polu wilgotność wychodziła od 20 do 30 w tych zielonych miejscach, czyli średnia fajna wyszła, 10,80. No myślę, że to jest wynik taki, no powiem Wam, że elegancki, zważając na to, że kontrakty mam zrobione po 530. Tutaj dopłata była do 27% po 8 zł, kukurydza wychodziła po 554 razy plon 10,8, to wychodzi 5983 zł obrotu z hektara, więc wydaje mi się, że wynik w tym roku, tak jak porównać do rzepaku, no to naprawdę kukurydza no zarobiła, obroniła się, także są powody do radości. Kukurydza zostaje na pewno na tym areale, co była, czyli kukurydza po kukurydzy. No i jeszcze mamy do skoszenia około plus minus 60 hektarów kukurydzy, więc zobaczymy, jak to będzie. Interesują mnie te piachudry, czy przekroczymy tam 10 ton, czy nie. Także czas pokaże. No tutaj w dużej mierze główną rolę odgrywa pogoda i dobranie FAO. To jest taki totolotek, bo W jednej lokalizacji 230 V dostała deszcz, w innym nie. No i w tamtym, gdzie nie dostała, lepszym rozwiązaniem jest 260 V, ale co roku pogoda jest zmienna, nigdy nie strzelimy się dokładnie z opadami, fazę wiechowania, kiedy jest kolba nalewana, także tutaj ciężko to wszystko przewidzieć. No ale tutaj te takie u nas VO 240 wzwyż najlepiej wychodzi, na 230 czasami brakuje wody. No i tutaj możemy też zauważyć 250, wierna odmiana od początku u nas. Co roku wzrostowo, no ale to też jest spowodowane tym, że pogodę mamy z roku na rok na kukurydzę troszkę bardziej przekropną, a tutaj VO większe, no i plon troszkę wyższy. No też ciekawe, jakby działka była większa, czy ten plon by spadał, czy rósłby. Także no tutaj w koło była słabsza, ale dołkiem no kolby miała potężne. Także na chwilę obecną to, co mamy skoszone, tutaj wam mogę przedstawić. Także średnia wyszła około, tu jak tutaj 10,8, 11, 10, no liczmy te 10,8 średnia wyszła z całości tutaj z tych 6,3 hektara, więc wydaje mi się, że to jest dobry wynik. Klasa gleby 4A, 4B, termin siewu 1 maja, nawożenie tak szybciutko, 100 kg soli potasowej, 100 kg kizerytu, 12 ton kompofarmy i wcześniej było dawane właśnie wapno, po tonę 200 tego orkalku i coś jeszcze było tu wrzucane, no i 200 kg mocznika. No i w łapę poszedł fosforan amonu w ilości 130 kg, tutaj 130 albo 120 kg na hektar. 120 tutaj u mnie poszło. I dwa razy oprysk na chwasty. Pierwszy prawilny, wiadomo, poszedł po taniości mocarz plus nikosulfuron, a drugi zabieg to poszedł tylko sam i wyłącznie nikosulfuron na poprawkę, bo gdzieś tam te chwastnice poprzebijały się i trzeba było tą poprawkę zrobić i powiem wam, że bardzo dobrze, bo gdybyśmy tego nie zrobili, no kukurydza miałaby dużą konkurencję, a jak wspominam, te warunki były zróżnicowane, było za mokro, momentami było za sucho, potem znowu popadało, uratowało tą kukurydzę, ale na dzień lipiec, w lipcu jak tu byliśmy, ta kukurydza była tak zielona, tak żywa, że naprawdę to wyglądało świetnie, no ale sierpień po prostu ją usmażył. Ale plony są zadowalające, prawie 6 koła obrotu z hektara. Koszty, jak liczyłem, plus minus, Mniej więcej nawożenie, bez paliwa oczywiście, to wyszło 1900 z groszem, liczmy 2000 nawozy, teraz plus usługa siewu 350, usługa zbioru chyba też 350 wyjdzie, czyli tutaj tylko musimy doliczyć jeszcze koszt paliwa na kombajn i koszt paliwa siewu oraz oprysku, przejazdu oraz talerzowania przez striptillem, więc 2 i 350, 350 to mamy na szybko 2700. I teraz szybko paliwo. Myślę, że w 3000 się zamkniemy w kukurydzy na pewno. 3000, no czyli wynik fajny, tak? Wynik jest naprawdę fajny, także nie ma co gdybać. Kukurydza zostaje. Zostaje i z roku na rok coraz bardziej zaskakuje. Taki przykład Wam podam. W kukurydzy opryskiwacz był 2 razy, a w rzepaku na tą jesień, mimo że te rzepaki są liche, już 4 razy, czwarty wjazd będzie w rzepak. Także no trzeba samemu sobie policzyć, co komu dobrze wychodzi. Także pozdrawiam i do następnych odcinków. Na razie.